Umiłowani w Panu Jezusie, Księga Malachiasza, którą czytaliśmy dzisiaj, opowiada nam o władcy, który przybywa do swojej świątyni. Prorok Malachiasz zapowiedział w ten sposób przyniesienie Chrystusa do świątyni jerozolimskiej. Chrystus jest tym władcą, który ma prawo objąć władzę w świątyni. Wita go starzec Symeon, o którym mówi ewangelista święty Łukasz, że był przepełniony Duchem Świętym, któremu przepowiedziano, że nie umrze, póki nie zobaczy Chrystusa, Pańskiego Chrystusa, czyli namaszczonego. Hebrajskie słowo Mesjasz znaczy namaszczony, greckie słowo Christos również oznacza namaszczony, namaszczonego, posłanego przez Pana Boga. Oto władca i król przybywa do swojej świątyni. Oto zwiastun, jak go również nazywa Malachiasz, prorok Malachiasz, przybywa do swojej świątyni. Świątynia jerozolimska została zbudowana przez Boga Ojca rękami Izraelitów na cześć i chwałę Trójcy Przenajświętszej. Cała Trójca Przenajświętsza budowała tę świątynię, chociaż Żydzi jeszcze tej prawdy nie znali. To Duch Święty natchnął Symeona do przyjścia do świątyni. I to Duch Święty posłużył się Symeonem, by wyśpiewać na powitanie nadchodzącego króla i zwiastuna ten wspaniały kantyk zwany kantykiem Symeona, który to kantyk kapłani w swoich pacierzach kapłańskich codziennie na laudesy, czyli na chwalby odmawiają. Odmawiają tę modlitwę błogosławiącą, błogosławieństwo, które wypowiedział przed nami sam Symeon 2000 lat temu na powitanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Taka jest zresztą rola kapłanów, by wielbić Boga. Prorok Malachiasz mówi, że przyszedł on, ów król, by oczyścić Lewitów, oczyścić sługi pańskie, stopić ich jak złoto i srebro. Wytapianie złota i srebra było potrzebne po to, by z czegoś, co było niedoskonałe lub niepotrzebne, stworzyć coś o wiele piękniejszego, lepszego. By z kruszca, z najcenniejszego kruszca, jaki znano, ze złota, również ze srebra wytopić coś jak najdoskonalszego, by nadać temu kruszcowi jak najdoskonalszą formę. To wytapianie jest czymś, co Chrystus przyszedł uczynić z ludźmi. Symeon mówi, że Chrystus przyszedł na oświecenie pogan i na chwałę ludu izraelskiego. I jego słudzy, lewici, o których powiedział Malachiasz, są tymi, którzy mają być przetopieni, wytopieni, by być naczyniami wybranymi. Kapłaństwo Starego Testamentu było niedoskonałe. Nie było to kapłaństwo Chrystusowe. Było to kapłaństwo, które polegało na składaniu ofiar ze zwierząt, z gołąbków, z synogarlic. Te właśnie przynieśli święty Józef z Najświętszą Marią Panną do świątyni jerozolimskiej. Natomiast kapłaństwo Nowego Testamentu to jest właśnie kapłaństwo Chrystusowe, kapłaństwo, które <clears throat> jest odzwierciedleniem życia Chrystusowego i kapłaństwa Chrystusowego w człowieku, który przyjmuje święcenia kapłańskie. Kapłan jest tym, który ma niejako stygmat albo charakter sakramentalny. Ten charakter sakramentalny wyraża się w takiej szczególnej pieczęci, czy też napieczętowaniu duszy kapłana, która to pieczęć czyni go szczególnie związanym z Chrystusem, najwyższym i wiecznym kapłanem. Chrystus został zaniesiony do świątyni między innymi po to, by objąć ją we władanie, by tam złożyć pierwszą ofiarę i by tam wprowadzić nowe kapłaństwo, kapłaństwo Nowego Przymierza, które jest kapłaństwem z Jego przenajdroższej krwi i Jego przenajświętszego serca. I Najświętsza Maria Panna, która ofiarowała swego pierworodnego Bogu, tak jak to nakazywało prawo mojżeszowe, stała się również w ten sposób matką kapłanów. Tych, którzy są pierworodni według Nowego Testamentu, pierworodni, czyli szczególnie uprzywilejowani. Stąd też Maria szczególnie otacza ich opieką. Święto dzisiejsze ma również taką ludową nazwę Matki Boskiej Gromnicznej, bo święci na to święto Gromnicy. Gromnica to świeca, którą zapala się szczególnie ku czci Najświętszej Maryi Panny, by błagać ją o szczególną opiekę. Zapalano zawsze gromnicę w czasie burz, w czasie niebezpieczeństw. Warto do tego zwyczaju wracać, warto jest o nim pamiętać, szczególnie, że burze dzisiejsze są najstraszniejsze ze wszystkich. Są to burze, które porywają wszelkie dobro z tego świata i zastępują je złem. Oddajmy się Najświętszej Maryi Pannie. Dzisiejszy dzień jest doskonałym dniem, w którym możemy się ofiarować przez ręce Najświętszej Maryi Panny dobremu Bogu, przez ręce Najświętszej Maryi Panny, przez jej niepokalane serce oczyścić się, by służyć naszemu Królowi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane serce Maryi.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.